Witajcie, właśnie dostałam paczkę. Jest, w paczce znajduje się statyw, zamówiłam go w sklepie Amazon. Nad statywem zastanawiałam się już od miesiąca przynajmniej, bo nawet wydaje mi się, że trochę dłużej, ale tak naprawdę od miesiąca chodziłam po sklepach i w sklepach takich normalnych i po sklepach internetowych. Chciałam się dowiedzieć jak najwięcej, na co zwrócić uwagę. I w końcu zdecydowałam się właśnie na ten model, który Wam za chwilę pokażę. Jeżeli kupujecie statyw, najważniejsze zwrócić uwagę na jego wagę, na jego wzrost i na jego udźwig. Również powinniście zwrócić uwagę, do czego, gdzie będziecie go używać, czyli czy to będzie w terenie, czy na jakichś skałkach, czy to będą e, miejsca wietrzne, niewietrzne, jak ciężka jest wasza kamera, więc na to wszystko należy zwrócić uwagę. Mój statyw będzie głównie służył do tego, aby po prostu go używać na wakacjach, czasami w rodzinie, właśnie jak będą jakieś różne e, okazje, urodziny, imieniny, święta, żeby właśnie nagrywać z niego. No i mam nadzieję, że dalej będę nagrywać dla Was filmiki, więc e, też będzie trochę pracował na siebie. <laughs> A więc otwieram. A więc jest to wielka paczka, ale statyw myślę, że jest dużo mniejszy. Mam nadzieję, bo jeżeli będzie tak duży, no to nie dam rady go ze sobą wszędzie zabierać. Hmm. Ale już tak, chciałabym Wam to pokazać. W takim wielkim pudle tylko ta, tyle miejsca zajmuje właśnie statyw. A więc tutaj go mam. Firma nazywa się Vanguard i to jest model dwa trzy trzy. Tak Wam pokażę. Mam nadzieję, że było widać. Jeśli nie, to napiszę Wam jeszcze model, jaki to będzie. Zobaczmy, jak wygląda. Ten statyw waży jeden i sześć dziesiątych kilograma.
Rozkłada się na metr sześćdziesiąt pięć wysokości, więc mam nadzieję, że mi to wystarczy. No i mogę używać go do, e, do trzech kilogramów ciężaru tutaj, czyli kamera z obiektywem, no ale nie z za dużym obiektywem. Też tutaj widzicie, bardzo mi się spodobało, bo na przykład jeżeli będę chciała gdzieś tam zdjęcia robić właśnie na dworze w plenerze, no to ma taki haczyk. No i można sobie coś zawiesić, jak już będą rozłożone nóżki. E, kolejną rzeczą, na którą zwróciłam w tym modelu uwagę, jest taka poziomica, poziom, która mierzy, tutaj Wam pokażę też, mam nadzieję, że widać, która mierzy poziom, czyli żeby go po prostu równo ustawić. No i zobaczmy, z tak małego, ja mam metr siedemdziesiąt, zobaczymy, czy rzeczywiście wyjdzie nam metr sześćdziesiąt pięć. Bardzo mi się podoba. Jest na tyle lekki, że będę mogła go ze sobą zabierać. Jeszcze sprawdzimy ten metr sześćdziesiąt pięć. Tutaj jest korbka do kręcenia. Jeszcze wysuwamy tutaj wyżej. A więc tak, metr sześćdziesiąt pięć to na pewno jest. Chyba nawet jest wyższe niż metr sześćdziesiąt pięć. Tak mi się wydaje. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak góra się obraca we wszystkich kierunkach. Więc tylko podwyższę. Później zakręcamy, żeby chyba nie w tą stronę, nie, w tą stronę. Zakręcamy po to, żeby po prostu to było nieruchome. A tutaj możemy obracać we wszystkich kierunkach. Jak również gdybyśmy chcieli nagrywać z góry, po prostu wkładamy tę kamerę i ustawiamy, przekręcamy przy odpowiedniej pozycji. Przekręcamy właśnie to, jak chcemy ustawić. Tutaj jest kamera. Nakręcamy, więc możemy do góry, możemy również do dołu.
Jeszcze na koniec powiem Wam, że zapłaciłam za niego czterdzieści dwa euro. Za przesyłkę nie musiałam płacić. Przyszło w trzy dni, więc bardzo szybko. I dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę kciuka w górę i piszcie, jeżeli chcielibyście więcej oglądać takich filmików. Dziękuję.